Mam nadzieję, że jesteś gotowy, Udo.
O tak! Będzie wyjątkowa zabawa!
Dajesz, dajesz!
No dawaj, świeżaku! Co taki brytol jak ty robi tutaj w Ameryce, he?
Fajna pogoda. Przestań. Przecież to kolebka wyścigów pustynnych i aut terenowych.
<laughs> Dobra odpowiedź.
Przynajmniej tyle teorii. Rzeczywistość nie jest tak barwna. Proszę, proszę, już cię wyprzedziłem.
Stuldziu!
Tak, słonko! A! A tak z góry! A! Powiedz, Liga 7-3 to ma związek z lotniskiem?
Jasne! Zakradaliśmy się, by szukać śladów UFO, gdy jeszcze była tam tajna baza. Jak nas przyłapali, zwiewaliśmy na przełaj.
Niesamowite, ale serio?
Twoje 15 minut sławy minęło. Jak usłyszałem, że chcesz się ścigać, myślałem, że będziesz bufonem.
<laughs> No i?
Jesteś nadętym bufonem, ale umiesz jeździć. To jeszcze nie koniec.
O, właśnie, że tak! No i w górę!
A, cholera!
Haha! Wiesz co? Cyknę sobie jakieś selfie, żeby to uczcić.
Ta trasa jest ciężka, ale poradziłeś sobie. Lokalizacja 240 jest twoja. Jesteś rasowym offroadowcem.
Dziękuję. Ty też jesteś niezły.
Od dziś jesteśmy z dala od lotniska. Zasłużyłeś na to.
Wiesz co? Wpadnij kiedyś do warsztatu. Może Raf skołuje ci jakiś przyzwoity silnik. <laughs>
Ha! Pomyślę o tym. Na razie, świeżaku. W razie czego jesteśmy tutaj.
Raf?